Dzień dobry.
Damy radę, nie? Nie mamy wyjścia.
Życzę Polsce i Polakom udanej prezydencji. Niech będzie ona sukcesem dla Polski i Europy. Dziękuję.
I count on you, Mr.
Liczę na państwa i na Polaków, że pomożecie nam budować wspólną Europę.
Prime Minister and dear Donald, and your government.
Europa liczy się z naszym głosem, zwłaszcza że jest to głos optymizmu i zaufania.
So run.
Trzeba podzielić się z Unią polskim entuzjazmem.